Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano. Mit sto dwudziesty szósty. Czy da się kogoś zabić, stojąc w kółku w M jeden? Hmm, M dwa. Da się zabić. Tylko że ta osoba najpierw nie musi, nie może stać w kółku. Proste rozwiązanie, musi stać poza kółkiem. Najlepiej trzeba tą osobę podpalić. I zaraz zobaczycie, o co kaman. Zaraz wszystko zobaczycie. Ja trochę się uleczę, żeby to wyszło jak powinno. No dobrze. Idziemy do kółka. W kółku teoretycznie powinienem nie paść. Teoretycznie. Nie mieć szans, żeby paść. Jakbym miał rangę okrutny, gdyby coś ze mnie wyleciało, to w kółku mógłbym to paść od podpalenia bez problemu. A zapomniałbym się spotować, jak sami widzicie. Czyli można kogoś zabić, tylko że to nie jest sposób zabić w kółku, tylko poza kółkiem ktoś wbiega do kółka. Ale tak, można kogoś zatłuc. Jak sam widzisz. Jak przedłużyć czas życia peta? No widzisz, z petami jest tak, że można je w bardzo krótki i szybki sposób przedłużyć im życie. Odżywka to jest coś, co działa na regenerację i odżywienie tak naprawdę, wznowienie życia petowi. Jeśli ktoś się zastanawia, jak sprawić, żeby po prostu on był, no, żył. Wystarczy odżywka. Jeśli chcecie przedłużyć samo życie, wystarczy jajko lub inny pet, który wam się nie podoba i możecie go zjeść. To jest chyba najlepsze rozwiązanie tak naprawdę. I pet mój żyje. On żyje. On żyje. Why? Dlaczego on żyje? No, mniej więcej tyle, a tak to wygląda. Proste? Proste. Możecie też kupić tą odżywkę od graczy w I S-ie, gdzie tylko chcecie, czy wygrać w kole losu, tak jak ja wygrałem w kole losu. Możecie nakarmić ją inną petem, ale nie mam akurat innego peta, więc nie mam jak tego pokazać, że tam można wsadzić peta i go zjeść. Co przedłuża czas od jednej godziny do chyba dwudziestu czterech nawet. Ale najwyżej, najwyżej udało mi się chyba czternaście. Mit sto dwadzieścia osiem, czy ponad dziesięć procent szansy na odbicie sumuje się ze zbrojką W P. Hmm. Ciekawi. Słyszałem ostatnio um, mega mit, że żadne odbicie, wszystkie odbicia razem się po prostu nie sumują. A jeśli mamy jeszcze odbicie w szarfie, to już to odbicie kompletnie nie działa. Nie mam odbicia w szarfie, nie wiem, kto ma odbicie w szarfie, ale no nie, nie idzie tego sprawdzić na razie. Niestety. Może, może taką szarfę jeden procent użyję z odbiciem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak sami widzicie, na razie wszystko, dosłownie wszystko tutaj działa.
To jest dwadzieścia procent, więc wydaje mi się, że powinno działać tak, jak powinno. To jest, a nie, to było więcej, to było pięćdziesiąt procent chyba, coś koło tego. Nie, czterdzieści, przepraszam, już, już na pewno czterdzieści. Bo było dwadzieścia, to jest trzydzieści pięć, czterdzieści pięć. Trochę słabiej to czterdzieści pięć działa, ale działa tylko na zwykłe hity, czyli na ten tysiąc. Więc prawdopodobnie działa bardzo ok. Na ten tysiąc sto nawet bym powiedział, bo szycie, szycie, szycie nie liczymy jako odbicie. Nie da się zrobić od szycia odbicia. Więc mit sto dwudziesty ósmy, tak, sumują się. Uuu, kolejny mit, sto dwadzieścia dziewięć. Odniesienie do mitu sto siedem, czego będąc wylogowanym zabijemy na wolnym, tracimy rangę. Nie pytajcie, wisicie mi dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem fasolek. <laughs> Ogólnie zasada jest taka, że jeśli zabijemy kogoś i się wylogujemy, to tak jakby naszej postaci tutaj w ogóle nie było. Na tej zasadzie to działa. Więc jeśli ktoś zginie już po, no to tak jakby nas tu nie było. Trzy razy udało mi się przetestować ten sam mit, ale to się najbardziej nadaje, bo najbardziej tutaj widzę, że, że zdążyłem lognąć. I za każdym razem nie straciłem, więc możecie kogoś zatłuc na wolnym, ale po co? To jest bez sensu, jeśli nie chcecie tracić rangi bijąc na wolnym, z tego względu, że no po prostu ciężko taki efekt osiągnąć. Ja sam straciłem sporo rangi, prawdopodobnie przez was będę musiał tą mówkę odstawić za kilka dni, żeby tą rangę wbiła chociaż na poziom zerowy, neutralny. Ale zaraz zobaczycie, że podpalę i będzie wszystko tak, jak być powinno. Podpalić to jeszcze pikuś, tylko żeby podpalenie zabiło kogoś, to jest już lepszy wyczyn. Mhm. Może teraz się uda. Jeszcze, jeszcze, widzicie? Widzicie, jak to jest? To, to nie jest tak hop, hop siup i już. A najgorzej jest się wylogować bardzo szybko. Serio. Niby działa najlepiej Control Alt Delete, ale nie w tym przypadku. Też sprawdzałem. Najlepiej chyba działają. Zaraz zobaczycie co. Spam.
Okej, wylogowało mnie. Postać padła, a ja nie straciłem rangi. Proszę bardzo. Zabija, a ranga nie znika, więc zostaje. Czy Bera i Tygrys F M jeden omdlewają? Hmm. Aż postanowiłem to sprawdzić i pójść do M jeden poszukać Bery i Tygrysa. Okazało się, że gdy zdjąłem tą tarczę, to tak przez chwilę widzieliście, mogliście omdlenia, ale czy to nie była wina przeklętych? Tego nie byłem w stanie powiedzieć. Dlatego też delikatnie same przeklęte chciałem zabić. I udało się. No i teraz po prostu trzeba poczekać chwilę na to, aż nas Bera omdli. Mam nadzieję, że to się zdarzy, a jak nie, no to będzie wycinka i sprawdzimy, co z tego w ogóle wyszło, bo no, to jest dosyć, dosyć, dosyć dobra ciekawostka tak naprawdę. Nie mit, ale ciekawostka. Czy te moby w ogóle omdlewają? Ja wiem, można oglądać, jak Bera bije człowieka, który jest bez tarczy na, na bardzo długo, ale, ale prawdopodobnie jest to możliwe, że omdlewa, jak sami przed chwilą widzieliście. To lecimy teraz do Tygrysa. Mam, nie mam misji z futrami wykończonej. Hmm, będzie trzeba kiedyś na tygrysy polatać. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Co do tygrysa, powiem tak, trochę z nim stałem, bo jednak przez przypadek zabiłem. Trochę na nim stałem, no i powiem wam, że sam mit jest bardzo fajny do sprawdzenia, bo omdlewają oba. Czyli Ostry Ostrowski, tak, oba obmywają i posiadają bonus na omdlenie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Pogromcy Mitów. I jeśli wam się podoba, polub, skomentuj, subskrybuj i zadaj pytanie do następnego odcinka, bo na pewno je wykorzystam w którymś z następnych odcinków, nawet po kilku tygodniach. Więc spoko. To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dwa i do zobaczenia. Pa, pa.